Dynasty Warriors osiem jest japońskim hack and slashem. Produkcja została stworzona przez Omega Force, pojawiła się na PlayStation trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Twórcy do dyspozycji oddali nam osiemdziesięciu dwóch bohaterów. Gameplay polega na parciu przed siebie do celu i ubijaniu przy okazji tysięcy rywali. Przedstawione wydarzenia są fikcyjne i luźno ze sobą powiązane. Etapy często powtarzają się, lecz mapy są otwarte i dają niejako swobodę. Na samym początku wybieramy jedną z czterech postaci, którą będziemy sterować. Cele misji zawsze różnią się od siebie, jednak tak naprawdę są bliźniaczo podobne. Jest to ten rodzaj bezmózgiej rozgrywki, w którym godzinami tłuczemy jeden przycisk, obserwując różne efekty, wyprowadzamy widowiskowe kombosy i złożone ataki. Co chwilę się rozwijamy, zdobywamy lepsze wyposażenie, różnorakie power-upy oraz bierzemy udział w zadaniach pobocznych, zmieniając przy okazji bieg historii. Pełno jest tu rozmaitych intryg wojennych, zdrad i heroiczności na polu walki. Jeżeli chcemy, możemy sobie pograć w kooperacji z kolegą siedzącym obok nas. Dostępny jest również tryb online, ale pewnie po tylu latach został dawno wyłączony. Istnieje kilka trybów rozgrywki, encyklopedia, aby sobie poczytać i zgłębić informacje, przeróżne opcje, a także zmiany w ustawieniach. Wojownicy, którymi sterujemy, posiadają dwa rodzaje broni. Najlepiej przy sobie nosić jakąś broń drzewcową lub potężny topór, wymieniając ją okazyjnie na łuk. W Dynasty Warriors osiem dostępny jest również rodzaj transportu w postaci konia. Cała mechanika jest całkiem nieźle zrobiona i przemyślana. Dzięki wierzchowcowi z łatwością przemieszczamy się z jednego obszaru na drugi, wybijamy słabych przeciwników, którzy nie są w stanie nas dosięgnąć i wprowadzamy totalny chaos na polach bitew. W lewym dolnym rogu widzimy kilka pasków, które napełniają się podczas bitwy. Dzięki nim odpalimy super ataki, a także przeprowadzimy potężne cięcia, niwelując wszystkich wokół nas. I tak to właśnie wygląda. Biegamy we wskazane obszary, czyścimy je z zagrożenia, zbieramy cenne nagrody i pętla się powtarza. Trochę nie rozumiem fenomenu, ale podobno w Japonii jest ten rodzaj gier bardzo popularny. Czujemy się tutaj niczym Bóg, decydujący w jednej sekundzie o setkach istnień. Autorzy musieli się trochę namęczyć, bo naprawdę jest tutaj sporo bohaterów. To samo tyczy się broni. Każda z nich ma unikatowe animacje, a ataki praktycznie się nie powtarzają. Do tego istnieje jakaś tam fabuła, przewijające się postacie historyczne. Po każdej misji widzimy, jak czynimy postęp, ekwipujemy żołnierzy w nowe bronie, a także umiejętności, których jest cała masa. Broni jest dosłownie od zatrzęsienia, począwszy od sierpach na łańcuchu, poprzez elektryczne miecze, podwójne haki, harpuny, koła z zaostrzonymi końcami, piki, stalowe pazury czy wiele innych gadżetów. Miecze mają również magiczne moce i każdy z nich charakteryzuje się innymi czarami. Przechodząc do umiejętności, klasycznie będzie to zwiększenie żyć, sekretne sztuki walk, wzrost ataku, lepsza kondycja, podkręcenie któregoś z finisherów czy wzrost morale naszej załogi.
To może okazać się gra dla Was, jeżeli lubicie chińską historię. Wiele jest tu ciekawych alternatyw i nieoczywistych scenariuszy. Pojawiają się delikatne elementy taktyki, parowania ciosów przeciwników, wbijania ich w powietrze, jak i żonglowania uzbrojeniem w locie. Co chwila napełniają się jakieś paski, pod nogami pałętają nam się setki wrogów. Nie jest to w żadnym stopniu ambitna rozgrywka, a tani odmóżdżacz. Bardzo szybko się nudzi, sztuczna inteligencja praktycznie nie istnieje, wszystko wydaje się być tak chaotycznie zrobione i wrzucone bez większego ładu. Warstwa wizualna jest zacofana, przypomina tanie tytuły z innej epoki, jedynie za co można ją pochwalić to za animację, dość ostre tekstury i modele postaci, wiadomo, te często się powtarzają, jednak i tak są dość dobrze zrobione na tle innych gier. Również podobały mi się bronie z tamtej epoki, bogate animacje, ataki specjalne. Fajnie się ogląda, jak jednym cięciem zabijamy całe chmary żołnierzy, niczym packą komary. Można odnieść wrażenie, że jesteśmy przepotężni i nie do zniszczenia. Oczywiście zdarzają się momenty, w których łatwo tu przegrać, zagalopować się za głęboko i zaciąć między jakimiś mocniejszymi rywalami. Nie będzie to działo się zbyt często, liczy się tu przede wszystkim dobra zabawa i brnięcie w najdalsze zakątki mapy. Plansze często się powtarzają, chociaż i tak starają się być zróżnicowane. Ładnie wypada oświetlenie, jak i cienie w niektórych miejscach. Pola bitew jednak często świecą pustkami, a przeciwnicy pojawiają praktycznie przed nosem. Jest to nic innego jak dziwaczny japoński twór, robiony tak jakby na jedno kopyto. Wiele budynków, jak i elementów otoczenia się powtarza. Bezczelnie widzimy tu efekty kopiuj wklej. To samo tyczy się destrukcji. Fizyka też ma swoje za uszami i na pewno nic, co tu zobaczymy, nie można nazwać realizmem. Ścieżka dźwiękowa jest szybka i intensywna, kompozytorzy wymieszali tu różne gatunki rocka i metalu, słychać przebijającą się ostrą gitarę, okrzyki generałów i wojsk ścierających się na planszach. Ścieżka dźwiękowa naturalnie reaguje na to, co akurat dzieje się na ekranie. Wiele jest tu unikatowych aranżacji klasycznych utworów, szczegółów w postaci ocierających się kawałków metalu, drepczących piechurów. Co chwilę z oddali słychać jakieś eksplozje, nadbiegające posiłki czy typową chaotyczną atmosferę. Jeżeli chodzi o dubbing, to jakoś szczególnie się nie wsłuchiwałem, aktorzy wydają mi się poprawni, ale żaden z dialogów nie zapadł mi jakoś w pamięć. Jest to nic innego jak skrupulatna rzemieślnicza robota i z pewnością wiele innych gierek chciałoby mieć takie soundtracki, jak lecą tutaj. Jeżeli nigdy nie grałeś w podobne dziwactwa, czas najwyższy, odpal sobie to na godzinkę czy dwie i przekonasz się na własnej skórze, jaki chaos panuje w japońskich głowach. Raczej w U S A i Europie nikt by czegoś takiego nie wymyślił, a w Azji takie koszmarki sprzedają się w milionach egzemplarzy. Jeżeli lubisz potężnych rozmiarów starcia, intrygi i dramaty polityczne, na pewno to tu znajdziesz. Podobnie jak dosyć złożony i zaawansowany system walki, może okazać się to dobry tytuł na odstresowanie i wejście w buty potężnego generała ścierającego wszystko na swojej drodze.
I wasn't expecting such a prominent role in our plans.
Huh? No special orders for me? Fine. I'll get out there and do as I please.
What will you do? That garrison near the Shu forces is where we should fight this battle. In time, Liu Bei will take notice of our position.